Witajcie, moi kochani, witajcie, witajcie, witajcie. Buziolce, buziolce, buziolce. Klub Romantyki dodał nowe odcinki, była aktualizacja, więc ja już wiem, co robić dzisiaj. Arcanum, ale najpierw, w sensie sezon piąty odcinek. Ja pierniczę, sezon drugi, odcinek piąty. Dzisiaj będę dla Was nagrywać z Arcanum, także zaraz się do tego przejdziemy, ale najpierw komentarz Kirishi, której obiecałam, że odpowiem na pytanie. Generalnie, kochana, nie chciałam Ci odpowiadać na tak normalnie, w sensie na y, po prostu napisać, bo tutaj jest odpowiedź trochę dłuższa i stwierdziłam, że może się trochę rozgadam. Y, super odcinek. Kto jest Twoim Lee w tej historii, czyli w Gniewie Tytanów? Bo to było pytanie dotyczące Gniewu Tytanów, sezonu drugiego, odcinka siódmego, y, kogo ja tam wybrałam na zainteresowanie miłosne. I dlaczego ja mówię, że to jest temat taki na dłuższą rozmowę, bo generalnie ja w Gniewie Tytanów mam totalnie dużo zainteresowań miłosnych. Na początku tam troszkę możecie zauważyć zainteresowań z Marphim, w pierwszym sezonie z, Het, z Heter, Afrodytą, tak. Później mamy też sceny, w których widzimy, tam trochę się próbuje zbliżyć do Theo, później jest scena takie mm, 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 z Theo. Dokładnie, jest jedna scena z muzyczką z Jasonem, słynna taka na moim kanale, <laughs> słynna. O matko, tak, jest scena z Jasonem. Mm, jakie jeszcze są sceny? Yy, z Pierce'em próbowałam też romansować, z Pierce'em. Mhm. I generalnie mam sporo tych postaci romansowych, dlatego nie chciałam mówić y, tym, dlatego że generalnie nie wybrałam takiej ulubionej. Tylko nie idę w romans na przykład, nie wiem, z Adrianem, bo w ogóle z nim nie chcę, więc wolę się z nim przyjaźnić. Ale jeśli wszystko dobrze pójdzie, to być może zakończę z, historię z Marphim, Theo, yy, może Marphim, Theo, a może Pierce'em, a może, a może Jasonem, kiedy mi się coś odwiedzi z muzyczką, a może z kimś totalnie innym, także w Gniewie Tytanów przebieram trochę w tych chłopakach. I już bez przedłużania przechodzimy do odcineczka. Kilka dni, <laughs> dzisiaj jest poniedziałek, a aktualizacja była w czwartek albo w środę. Ja się w czwartek ogarnęłam i ją pobrałam, ale wydaje mi się, że była w środę. Yy, Okej. Nagrywam teraz, ale no lepiej późno niż wcale. Lepiej nagrać z większą energią teraz niż tak to z mniejszą. Arcanum, sezon yy, drugi, odcinek piąty. Generalnie coś jest nie tak z moim modem, więc będę musiała normalnie płacić diamentami. It is sad, yes, it is sad, ale it is what it is, życie jest ciężkie. Damy radę, kochani. Ja sobie nie poradzę, ja sobie poradzę, no co tam. Yy, yy, zacznijmy od Arcanum, bo to jest zwykle pierwsza historia po aktualizacji, którą nagrywam. Mega się cieszę, że zaczynam od Arcanum. Potem inne historie przejdą, myślę, że po Arcanum może Grzeszny Londyn, no. A później kolejne historie, Teodora, coś tam, coś tam. I gdy skończymy te historie bieżące, dojdziemy do Po cienkim lodzie, przewinę odcinki, dojdziemy do momentu, w którym skończyłam, bo Po cienkim lodzie mam odcinki z tej aktualizacji i z tej poprzedniej. I Po cienkim lodzie będzie troszkę więcej odcinków niż z tych innych, takie premium można nazwać, więc no. Koronacja Seleny, teraz jest królową Doliny i co dalej?
Z Li-, Liam, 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 dobra. Postarajmy się troszkę to podążać drogą e, High Princess, czyli um, tej wysokiej kapłanki, bo ja już w końcu ogarnęłam. Dziękuję, kochana, jeszcze raz um, Wenus, że mi powiedziałaś właśnie, o co chodzi z tymi punktami, bo w końcu ogarnęłam. Um, strój wybierzemy ładny, wybierzemy ładne jakieś włoski i postaramy się rozegrać ten odcinek najlepiej, jak potrafię. Także bez przedłużania przechodzimy do grania. Rozdział piąty. Koronacja. Za oknem już od kilku godzin brzmiały fanfary. Pod pałacem zbierało się coraz więcej driad. Ich okrzyki stawały się coraz głośniejsze, bardziej niecierpliwe. Niektórzy przyszli cieszyć się z koronacji nowej królowej, inni przybyli, żeby wyrazić swoje niezadowolenie z tego powodu. No tak, bo niektórzy to mieli problem do Selen. Wiecie co, kochani? Przemyślałam sprawę nagrywania i stwierdziłam, że możemy po Arcanum nagrać na przykład też, mogę nagrać dla was też Serce Trespi, bo to też jest historia, którą... Lu... A nie, Serce Trespi jest w zawieszeniu. Serce Trespi jest w zawieszeniu. Sercem Trespi jeszcze pomyślimy, co dalej. Selena stała przy lustrze z rozłożonymi na boki rękami, podczas gdy Emily biegała wokół, przekładając do niej ubrania, wybierając. To niezwykłe, ważne wydarzenie, wasza wysokość. Powinniście wyglądać tak pięknie, żeby jeszcze długo to wspominano. Myślałam, że, i, i, że król, myślałam, że królową zapamiętują nie z powodu strojów, a po tym, na ile jest dobra dla swojego narodu. Her kindness towards her kindness to jest życzliwość, życzliwa. Her justice, czyli na ile jest sprawiedliwa do swojego narodu. Jak okrutnie włada. Chyba mi się wydaje, że właśnie taką najważniejszą cechą właśnie królowej, dobro jest ważne, ale sprawiedliwość. Sprawiedliwy władca to, to, to jest bardzo, bardzo ważne, więc wybierzemy to. Ma, miała rację, proszę to przymierzyć. A jednak cesarza dostaliśmy. Jak mówiłam, mniej patrzę tutaj troszkę na punkty w Arcanum, ale wydaje mi się, że dobroć a sprawiedliwość to jest, są dwie różne rzeczy. Trzeba umieć odróżnić, ocenić sprawiedliwie. Nie to, czy ktoś był dla nas milszy, czy nie wiem, czy, czy nie milszy, tylko sprawiedliwa, zimna głowa, trochę tak jak w Sekrecie Niebios, jak anioły, wiecie. Czasami muszą tak bardziej troszkę, proszę to przymierzyć. Okej, okej, dostojną sukienkę. Oh, oh, oh my god, oh my, oh my god, dobra, dobra, dobra. Dlaczego nawet sukienka z darmo jest, jest ładna? <laughs> Wszystkim się podobają, ale patrzysz, to nie ma efektu na historię. Ta jest ładna, ale nie podoba... W sensie do karnacji Seleny i do jej wyglądu to nie pasuje. Wybie- Chyba zdecydujemy się na tą za osiemnaście diamentów, ponieważ jest taka wystawniejsza, ale nie jest taka... Tamta to była Royal, a to jest D T S N. Okej. Wspaniale, pozostało uczesanie. Mam nadzieję, że znajdziemy coś ładnego, bo w Selenie zwykle ja używam tych czarnych włosów i zwykle lepszych nie...
Nie, no ludzie, no świat i ludzie. Te włosy są bardzo wystawne, no ale czy to jest ładne? To wygląda jak jakaś starsza, starsza pani oblepio-, oblepiona tymi. Czy mi się to podoba? No, no nie, aż to nie ma wpływu na historię. Nie, no przepraszam was kochani, ale na, na takie ten to ja nie będę diaksów wydawać. Możecie oczywiście uważać inaczej, ale ja sobie, ja do Seleny mam szczególny stosunek i lubię po prostu, żeby ona wyglądała w jakiś taki określony sposób, który, no, który mi przypada do gustu, bo takie na siłę coś wybieranie, to ja nie widzę w tym sensu generalnie. Nie ma co się tutaj... Ale ta fryzura jest ładna, to muszę przyznać, że ta fryzura jest ładna, ale Selenka, Selenka musi być jakaś, no, musi być, musi być zachowana w tym jakaś dynamika w tym, co ja tutaj prezentuję w tej historii. O matko. Hmm. Patrzę jeszcze, czy te fioletowe włosy z tym wiankiem nie pasują do innego stroju. Tak, wiecie, roz-, rozglądam się. One generalnie nawet do tego by pasowały, chyba. Hmm. No kurczę, albo do tego, no, albo do tego. Hmm. Ale już, że kupimy nowy strój, no to nie będziemy tutaj... Bardzo lubię te ostatnio te włosy, więc chyba w nich zostaniemy te. One dopiero w drugim sezonie się te włosy pojawiły, te jasne właśnie z fioletowym tutaj przepaską, ale ładne są. Emilia zrobiła kilka kroków wstecz, przyjrzała się Selenie. Tacyście piękni, pewnie będą wam darować kwiaty, a nie złoto. O czym ty mówisz? Proszę na, na siebie popatrzeć. Spóźnimy się. Nie, nie chciałabym. Ojej, jestem taka kobieca. Selena podkreśli, podkręciła się przed zwierciadłem, dotknęła włosów ozdób. Czuła zachwyt wobec samej siebie. Tak dziwnie. Wcześniej ubierała się powściągliwie w stylu biznesowym, żeby mężczyźni widzieli w niej przede wszystkim profesjonalistkę, a dopiero potem przedstawicielkę płci przeciwnej. No Selena teraz trochę taka, wiecie, I kept you like a queen and I you like a princess. Yes. Ale teraz pojęcie, że to nie było konieczne, żelazna twardość była w niej, jej oczach i głosie w tym, co robiła. Po co były więc te nudne, zmi, zimne ubrania, takie jak całe życie osobiste Seleny? Uwielbiam Arcanum. Driady mają tradycję, wasza wysokość. Pamiętacie? Przypomnij mi. Driady dają swojej ukochanej za, za, zusz, zasuszony, zasuszony kwiatek. To zamiast wyznań i obietnic. Kwiatek oznacza, że serce mężczyzny należy do wybranki. Kiedy dochodzi do związku z rozsądku, darują sobie nawzajem nie kwiaty, a zaledwie złote pierścionki. Zaledwie? Tak, przecież złoto to po prostu pieniądze. Tymczasem kwiat to natura, całe życie. Dziwna tradycja. Podbicie serca wielu podarują wam kwiaty od serca. Pod badawczym wzrokiem służącej Selena zamyślała, zamyśliła się, czy to, co mówi, jest szczere, ale nic nie powiedziała. Drzwi otworzyły się, do pokoju weszła Mary. Wasza wysokość, jest pani gotowa, to dobrze. Już czas. Emily, zostaw nas. Tak, wasza wysokość. Selena podeszła do okna, odsunęła zasłonę i patrzyła na rzekę w oddali, zapytała.
Oh my god. Arcanum. Wczoraj był wybuch. Co się stało? Teraz nie czas na to. Nie czas? Wczoraj widziano mi to samo. Chcę wiedzieć wszystko. Na, opowiadaj. Mary westchnęła w zadumie, przesunęła ręką w oparciu fotela, przy którym stała. Eksplodowały nasze statki, driadzkie statki, które powinny były wyruszyć do Altalgrove. Przypuszczam, że specjalnie je wysadzono, nie chcąc widzieć nas y, w kraju ludzi. Lecz teraz nie, nie należy o tym myśleć. Czeka panią ważne wydarzenie. Ważne wydarzenie, nie dla mnie, a jeśli dojdzie do ataku podczas święta, z drugiej strony powinnam jak najszybciej wziąć władzę w swoje ręce. Selena znów popatrzyła na rękę, pomyślawszy, skinęła tylko głową. W sali tronowej zebrała cała arystokracja. Jeszcze pomyśleć, że wczoraj y, był pogrzeb Margaret. Jej znaczy w historii, nie że wczoraj, wczoraj, tylko w historii. Jej głosy zagłuszały krzyki narodu i pieśniami, które rozbrzmiewały na placu w część koronacji księżniczki, a dzisiaj już koronacja. Wszystko w tym świecie bardzo szybko się nastrój zmienia. Ale ciekawa muzyczka, której nie mieliśmy w pierwszym sezonie Arcanum, tutaj pojawiają się więcej takiej tajemniczości. Gdy tylko weszła Selena, dziesiątki głosów odwróciły się w jej stronę, a rozmowy ucichły. Nogi zadrżały od tremy wywołanej przez uważne spojrzenia. Nie przeżywaj, to zupełnie jak na zebraniu. I porównanie ją uspokoiło. Uniosła dumnie głowę, podeszła do, tro do trony, przy którym stał król, wyglądający na przejętego, jakby to była właśnie własna jego koronacja. Martwi się o swoją córeczkę.